Tak jest, zapomniałem jeszcze jednej rzeczy, że nie mogę teraz zmienić drużyny. Cloud, głęboko poruszyła mnie twoja historia. Jestem bardzo słaby, dlatego mogłem naprawdę zrozumieć twoje uczucie, Cloud. Nikt nie wie, kiedy zaczniemy walczyć, ale przygotowujemy się. <clears throat> No wreszcie. Cloud, wyjdź, kocie, wyjdź z szafy, nie Cloudzie. Oczywiście bierzemy Barretta i Vincenta. Moje dwie główne postacie. Za chwilę będę musiał rozdać im też materię wszystkim. Słuchaj, Cloud. Jesteśmy właściwie w trakcie zdobywania wielkich materii. Wyskakuję z tym jak Filip z konopi, ale w Junon znajduje się podwodny reaktor. O ile mi wiadomo, to jest to ostatni reaktor. To będzie nasz następny cel. Dobra. W takim razie ja na razie was pożegnam i chcę rozdać materię wszystkim. No hej. Dobra, rozdałem już wszystko i sądzę, że jestem gotowy. <clears throat> Zresztą Cloud ma teraz prawie 4000 życia. Całkiem nieźle. Dobry wynik. W takim wypadku możemy się już udać do John. Tej przystani, gdzie zabierzemy łódź podwodną. <clears throat> Udamy się do ostatniego reaktora. Tak, lecimy. Świetnie. I prosto do celu tym razem. <clears throat> A gdy już zdobędziemy łódź podwodną, to zdobędziemy tak tym samym najpotężniejszy limit dla naszego Vincenta. Świetnie. Ja tutaj zrobię save'a. I wchodzimy do Junon. Świetnie. Teraz powinniśmy się udać i przekupić strażnika, który znajduje się tutaj, żeby dostać się do miasta. A stricte mówiąc do... No dobra, 10 gli. Bardzo drogi strażnik. I ściśle mówiąc do bazy wojskowej, która znajduje się pod miastem. Świetnie. <clears throat> Caution, uwaga.
W tym korytarzu można spotkać też ducha, którego jeśli zmorfujemy, to mamy taką właśnie materię morf, która zamienia przeciwnika w przedmiot. Jeśli trafi, to <clears throat> można go później zamienić dzięki temu morfowi w składnik do materii, która umożliwi oddychanie pod wodą. Jest to cholernie przydatna rzecz, jeśli chcemy pokonać Emerald Weapon. Świetnie. Musimy się teraz udać do... Pod ten budynek, pod tym działem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Właśnie. I widzimy nowość, ponieważ zdemontowali działo główne. <clears throat> Może się mylę, ale czy nie uważacie, że coś przegapiliśmy? Może jednak nie. Czy jak to nie w tą stronę trzeba było iść? Momencik. <clears throat> Będę tu błądził. Świetnie. Może w takim razie... Nie, to idzie na lotnisko na pewno. To są szafki. Te też nie tutaj. Tutaj? Może być to tutaj. Nie, tutaj też nie. To jest wejście na po... Znaczy, o Jezu, są jeszcze walki będą. To jest wejście na lotnisko. To też na pewno nie tu. Świetnie. I nowy miecz dla Clouda jest po prostu rewelacyjny wygląd ma. Ohohoho, jaki power. 4000 z łapy. Niezłe obrażenia już się zaczynają. Teraz śmiertelny cios znowu. Nie będziemy nawet marnować na nich many. Z swojego Winchestera też możesz zaatakować. Piękny krytol. No, ten miecz mi się podoba. Później postaram się zdobyć miecz, który się nazywa Apokalipsa. Jest to przedostatni miecz w grze, bo najpotężniejszą broń dla Clouda możemy zdobyć jedynie pokonując właśnie Ultima Weapon, zabijając go. Save point. Nie, nie chcę, ale chętnie uleczę swojego kompana pomocą dużych napoi. Świetnie. <clears throat> I może powinniśmy się teraz nie wiem gdzie udać. Wyrusza po wielką materię z podwodnego reaktora w Juon. Gdy skończą, przywiozą ją na to lotnisko. Odejdź stąd, bo będzie tylko zawadzał. Kto? Ja? Będę pierwszym stąd, żeby nie wchodzić im w drogę. <clears throat> Nie wiem, gdzie się powinienem udać. Fuck's sake. Może jednak tędy, tylko że trzeba było przejść pomiędzy blokami. No cóż, sprawdzimy to.
Może tutaj trzeba wejść. Właśnie. Chyba też nie tutaj. Dobra. <clears throat> Wrócę do was za chwilkę. No, teoretycznie idę dobrze, więc... No właśnie, no to wtedy mnie cofnęło. Nie bardzo łapię. Tutaj trenują żołnierze. W porządku. Pokażcie, jak ciężko trenowaliście. <clears throat> Okej, Cloud się przygotował już na atak. Uwaga, atak! Hej, hej! Tam jest podwodny reaktor, zawróćcie! <laughs> Szkoda debili. Dzięki za podpowiedź. Przynajmniej w którą stronę mamy się udać przynajmniej. I pójdziemy tutaj. Tak jest. Może ten, kto przeżyje, będzie mógł ją załatwić. W porządku, nie ma sprawy. Ale co jeżeli oboje? Ej, nawet o tym nie myśl. Tak, załatwimy ich szybko. Ale nie powinien stanowić dla nas żadnego wyzwania. To, że to podstawowi żołnierze. Śmieci. Py, 214, ja ci pokażę power. To jest power! Jak ci za 2,5 kafla wyrzucam. Się przeliczył chłopiec. Gdyby mnie bił jeszcze może tak o jedno zero więcej. O, ale nabiło, świetnie. O jedno zero więcej, to bym to poczuł. Świetnie. Jedziemy teraz na dół do reaktora. Pięknie. I od razu wychodzimy. Dobra, do roboty. Jest, spać mi się chce. Za Junon. Junon, Junon. <clears throat> Kolejni słabiaki? Tak jest, kolejne słabiaki. Jak mi przykro, panowie. Zostaniecie brutalnie zabici. Dobrze, że dałem Cloudowi te wszystkie materie odnośnie szczęścia i tak dalej. To podnosi mi bardzo szansę na wlepienie tego śmiertelnego ciosu. Świetnie. Trochę doświadczenia i pieniążków. I ja tutaj zrobię save'a. Pięknie. I atakujemy dalej. <clears throat> Czu, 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 czu. Nikt mnie nie zatrzyma teraz. Długi korytarz. O, świetnie, save all. Zrobimy save all od razu. Sobie też na karcie pamięci. Na drugim slocie tym razem. Jesteśmy już mniej więcej gdzieś tak w połowie drugiej płyty, ale jeszcze sporo przed nami zostało. Jeszcze trzecia płyta jest przecież. O, i winda, świetnie. Którą zjedziemy już do stoczni. Świetnie. I tutaj chyba można tego ducha spotkać, o którym wam mówiłem. O to chodziło. Dobra, tutaj zrobię jeszcze raz save'a. I w takim razie idziemy się już udać dalej. Niedługo powinien być też boss. Taki trochę mocniejszy. Oceanarium, pięknie. No, w ogóle fajny korytarz. Jesteśmy na dnie, już jesteśmy blisko też reaktora. I atakuje nas wielka płaszczka? Okej. Po korytarzach śmigają wam płaszczki, nie wiem, czy zauważyliście tak w ogóle. Tornado Wave. Nieźle. 600. Całkiem, całkiem obrażenia. I dwa razy atakuje do tego. No, pięknie trafiona. Tak myślę, czy nie przenieść Vincenta i Barretta właśnie do tylnego rzędu. Ponieważ tak za chwilkę zdobędą przecież swoje niesamowite limity, które pozwolą im atakować dystansu. Chaos u... Właśnie poziom czwarty limitu, jego nazywa się Chaos, a on atakuje czarami. Poza tym wszyscy mają bronie dystansowe, to nie powinno być żadnych problemów z żadnymi ujemnymi jakimiś elementami. <clears throat> Znaczy ujemnymi, nie, bo Jezus, bonus może być dodatni, zgubiłem słowo. Ujemne modyfikatory za to, że stoją w tylnym rzędzie, a otrzymują mniejsze obrażenia. Świetne. Save all? Dobra. To jest chyba jakaś winda, tak? Nie wiem, zobaczmy. Klikniemy to sobie. O, tak, to jest jakaś winda.
Dobra, wychodzimy. I powinniśmy być już w reaktorze. Tak jest. Świetnie. Dużo tych reaktorów nabudowali faktycznie na całej planecie porozmieszczali. Się dziwili, że wyssają energię planety. O, robot. Świetnie. Teraz oberwie. Śmiertelny cios. I atak zwykły. <clears throat> Pięknie. Po prostu uwielbiam ten atak. <laughs> Genialny jest. Z połączeniem jeszcze z tym atkatem. Atkat, dodatkowy atak przy użyciu materii. No, niszczy i sponiewiera wroga. Jeszcze jest darmowy. O, widzimy fajnie. Łodzie podwodne. <clears throat> I druga łódź podwodna. Dobrze wiedzieć. Jeszcze kolejna walka. Wiedziałem, że mnie spotka, zanim wyjdę z tego. Co mnie teraz atakuje? Dwa roboty, jeden czołg. Znaczy, jeden czołg i robot chyba. Śmiertelny cios. Atak zwykły. Mamy takiego powera w łapie, że nawet nie musimy się tutaj specjalnie wysilać. Nie trafiłem ze śmiertelnego ciosu. Co pewien czas się jednak to zdarza. No cóż, to jest chyba trafienie było na początku 50%, a teraz jest około 70% że trafi. Mhm. Pięknie. Chyba takim na mnie jakiś status nałożył ten czołg, bo Vincent uklęknął. Mhm. Za chwilę nabiją levele, świetnie. I idziemy dalej. Dobra, ma jakiś status na sobie Vincent? Nie, wydawało mi się. Tak uklęknął dziwnie. Wydawało mi się, że dostał jakoś mocno. O, świetnie, save all. Ale myślę, że zapiszemy w konsoli.